Ale
Podwójne.
Luki? Jesteśmy tu! Dobra, koniec streama, dzięki za streama, na razie.
Powaga!
Powaga na czasie!
Nie
Nie mów o twojej dupie, zobaczysz na grupie, że Olsza to marka, narka! Dobra. Ciao, bajera, jedziemy dalej.
Sytuacje, w których szybciej znaczy lepiej.
Jebanie, walenie, pchanie.
A to już było.
Jebać disa!
Pięć trzy rzeczy, które powodują, że czujesz się dobrze.
Jebanie, no nie wiem, to jebanie.
Walenie konia, granie w lola i Przyjaciele.
Palenie.
Trafił w masz, usłyszałem trzask, rozderwiemy, rozwaliła jedna z naszych sal!
Lukisteve is the best streamer on earth, VisLaud.
Już beskę kasuje.